Robert i Anita, Redman Carp Fishing, powiedzcie, co przygotowaliście dla juniorów.
No tradycyjnie, znaczy to krótka tradycja, bo jesteśmy drugi raz na łowisku tutaj u Sokołów, na starcie juniorów. I za Big Fisha przygotowaliśmy oto taki bon na wykorzystanie w Meusie na kwotę dwieście złotych, plus do tego takich dziesięć przynek, przynęt z M C Karpia. Mamy tam i, i, i pinki, i normalne przynęty. Także my życzymy tutaj Dokładnie.
Wszystkim powodzenia. Niech wygra najlepszy.
I macie starcie, farta, że to nie my startujemy.
No trochę jesteś za stary na juniorów.
No przestań, ale... ale
To, Robert, jaka jest ta nowa ksywka?
Siwy rumak.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. O, od razu lepiej.
Każdy zestresowany.
Witam serdecznie w swoim imieniu organizatorów, sponsorów i właściciela.
Dzień dobry. Mamy jeszcze do pomocy dzisiaj Michała, któremu serdecznie też dziękujemy za wykonanie nowego podium. Brawo, Michał.
Dzięki.
E, także mamy nagrodę za Big Fisha. Tutaj też za chwilę parę słów. E, I tak naprawdę od pięciu kilo plus już możecie nas wołać do, tego, do tej większej rybki. My ją zważymy, wypuszczamy, też wpisujemy Wam od razu w, w kartotekę, więc na końcowym ważeniu nie trzeba będzie wybierać tych największych ryb e, do tego Big Fisha, więc to też nam troszeczkę ułatwi sprawę. No i te większe ryby od razu wpuszczamy do wody, żeby się nie męczyły w siatkach. No jak mówimy o Big Fishu, no to nie możemy nie wspomnieć o Redman Carp Fishing, czyli Anita i Robert. Oni ufundowali dzisiaj ufundowali dla łowcy największej ryby bon do firmy Meus, której też bardzo dziękujemy, bo Artur z Meusa też nam ufundował nagrody. Także generalnie słuchajcie, jak zwykle zresztą u nas, nikt od was, nikt z was nie wróci od nas z pustymi rękoma, ponieważ już na sam początek dostaniecie te pakiety startowe. Ci, którzy coś wygrają, wygrają nagrody. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte miejsce. A do tego jeszcze będziemy losowali na sam koniec nagrody E, od sponsorów, których mamy sporo, więc nie rozchodźcie się, jeśli nie połowicie, to nie rozchodźcie się, bo jeszcze będzie można coś na koniec wygrać.
Na pewno Lucky Loser, na pewno dużo innych. Sponsorzy zawsze dbają o to, żebyście wyjechali, nawet jeżeli nie złowi ktoś ryby, e, znaczy nie wygra, to z uśmiechem na twarzy na pewno wyjedzie.
Tak, i tutaj też serdecznie dziękujemy sklepowi Trotka, ponieważ to Kamil Rękawek nam ufundował te pakiety startowe, także też wielkie brawa dla niego, bo on nam pomaga od samego początku.
Dzisiaj już Anita się dowiedziała, że będzie sierotką Marysią. Będzie pierwsza łowiła, e, tfu, łowiła, ale fajnie. Pierwsza losowała zawodnika. Anitka, poproszę. No Kuba Cymbała zaczyna. Tak jest.
Tak, to jest, to jest dla Ciebie i wybierz sobie teraz e, któryś pelet.
Kuba. Tak, tak, Kuba. Losujesz ten z tyłu. Tutaj któryś masz. I to mamy stanowisko numer
Dwadzieścia pięć.
No dobrze, wszyscy <laughs> się zebraliśmy. Jest trochę zaskoczył mnie kolega, że, że tak szybko. Eee, ja mam policzone. Emocje widzę u młodych się pomimo deszczu. Jest fajnie, wszyscy zadowoleni? Tak. Dobra. Tak jak mówiłem na początku, nagrody, każdy coś dostanie. Zawsze punktowane jest jeden, dwa, trzy. U nas jest trochę inaczej. cztery, pięć i sześć. Więc nie tylko trzy pierwsze miejsca, ale cztery, pięć, sześć mamy. Mamy Big Fisha. Mamy nagrody też, też dla tych, którzy złowili jesiotry. Mamy nagrodę dla tych, którzy złowili najmniejszego small fisha. Mamy nagrody dla tego, który złowił liny. Ale mamy też nagrodę specjalną. Słuchajcie, jest taki gość tutaj, bardzo często do nas przyjeżdża z rodzicami. No niesamowita osobowość, jak ja to mówię. YouTube'a i Moda, Rafisza i tak dalej. Fanka i Moda i Rafisza. Jedyna dziewczyna dzisiaj. Chodź, Madzia. Słuchajcie, dziewczyna nie poddała się. Wyciągnęła karpia. Ile Madzia karpik twój miał? Cztery? Ja podejrzę, co? Chyba cztery trzysta, tak? Dobra, słuchaj, jest dla ciebie specjalna nagroda od Rafisza. Chodź. Zadowolona będziesz?
Te wszystkie zanęty względem rozmiaru dla ciebie, spławiki i odkażacz. Fajnie? Zabieraj. Twoje jest. Brawo dla Madzi. Madzia nie jest u nas pierwszy raz. I teraz już może zaczniemy. Dobrze. Szymon Prokopiak. Jest. Zawodnik, który złapał najmniejszą rybę.
Brawo.
Proszę. Spławiki się przydadzą, zwłaszcza na takie rybki. No. Dobra, dziękujemy. Eee, dwa piękne liny. Anyszko. Gdzie mamy zawodnika? Proszę. I teraz tak, mamy czterech zawodników, którzy złowili jesiotry. To jest zawodnik nazwisku Cymbała, Dzięgielewski, Czajkowski i Szpakowski. Zapraszam czterech zawodników. Ty jesteś najniższy, to masz to. Żeby potem, bo jakoś trzeba rozdzielić. Proszę. Co teraz? Może Big Fish?
Nie wiem, bo mam mało baterii, pośpiesz się.
<laughs> Słuchajcie, no tak, rzadko się zdarza, żeby duże ryby tak dopisały. Mieliśmy cztery ryby, cztery karpie, które naprawdę były zacne. Dlatego ważyłem też w, w dwóch, trzech, w trzech przypadkach. Ważyłem dwukrotnie, w jednym przypadku trzykrotnie, ponieważ różnice były niewielkie, ale największego karpia w dniu dzisiejszym o wadze osiem i dwie dziesiąte kilograma złowił na stanowisku drugim Patryk Lepka. To jest twoje. To, to. Dodatkowo, jak był e, kolega Robert, e, ufundował bon towarowy do zrealizowania, to Hetmański Fishing Carp. Bardzo proszę. I teraz tak. Tak, to też. Stanowisko szóste i miejsce szóste.
Miejsce szóste. A.
Płochowski Karol, siedem kilogramów. I tutaj ufundowana jest nagroda przez naszego klienta. Jest to pan Tomasz Rzepecki, który ufundował i kołowrotek, i wędkę.
Proszę bardzo.
Dobra? I teraz.
Otwórz to sobie i wsadź do środka tego.
Stanowisko piąte. Z wagą dziewięć kilo siedemdziesiąt pięć. Kto się przyznaje do tej wagi? dwudzieste ósme stanowisko. Janek Dzięgielewski. To jest twoje. I jeszcze dyplom.
Dziękuję. Nie wyciągaj tego. Otwórz lekko i po prostu wsadzaj do tej folii.
Dziękuję. O kurde, ja się nie zabiorę.
Poczekaj jeszcze chwilę, no. Poczekaj na resztę zawodników. Szybki jesteś.
Do pokrowca.
Dobrze, zawodnik, który się bardzo martwił i myślał, że w ogóle tutaj nic nie wygra i że, że słabo złowił, ale złowił dwie ryby. Ale te dwie ryby dały mu czternaście i sześć dziesiątych kilograma. Antek Galas, dziewiętnaste stanowisko. Brawo, Antek.
Brawo!
I to jest twoje. Stań z tej strony.
Rzucę pod...
No i teraz już to miejsca na pudle, jak to się mówi.
Antek, najgorsze miejsce, co?
Słuchajcie, a jeszcze, nie no to to mogę dodać. Mam i stano. O, miejsce pierwsze. No, zawodnik odskoczył dość mocno, bo dwadzieścia kilo dziewięćdziesiąt pięć deko. Zawodnik, który złapał też Big Fisha i tak to zazwyczaj się dzieje, że często wygrywają ci, co duże ryby łowią. Patryk Lepka na stanowisku drugim.
Brawo!
O, moment, to jest Big Fish. A to jest stanowisko. No, no jeszcze, jeszcze kolega nie wie, że wygrał zawody.
Teraz dopiero zaczynamy.
<laughs> Słuchajcie, to chciałem jeszcze dodać coś bardzo takiego, które zawsze mnie buduje i ja się bardzo cieszę, jak młodzież przyjeżdża, dzieciaki łowią. Tych dwóch zawodników jest niesamowitych, ponieważ Patryk dwa razy na pierwszym miejscu, Olek pierwsze i dwa razy trzecie.
Trzy razy. Dwa razy trzecie.
Dwa razy trzecie i pierwsze chyba. Więc naprawdę warto brać z nich y, przykład, bo im się naprawdę chce, a nie siedzą z telefonami przed laptopami. Można zrobić zdjęcie szybciutko.
Ale to jeszcze nie wszystko, nie rozchodzimy się. Zobaczcie, tu jeszcze słoik, to dla was. Dobra, zdjęcia porobione? Rodzice porobili zdjęcia? Antek. Może tu usiądziemy? Proszę może jeszcze kolegę Tomka, właściciela, bo Janek nam uciekł, stanie z nami. Chłopaki, stańcie tutaj bliżej, bo to też fajnie. Czwarte, piąte, szóste też fajnie.
Prawie.
Super, pamiątka jest, dziękujemy. Panom na razie dziękujemy i panowie już nie biorą udziału, to by było za dużo tego wszystkiego. W dalszym losowaniu. Wy już wygraliście to, co najlepsze. Dajmy szansę pozostałym zawodnikom.
Dziękujemy. Dziękujemy. Może ty się obłowiłeś jeszcze.
Środka mamy
A, środkę mamy tradycyjną czyli właściciela Tomasza. On jest sprawdzony, wie co ma robić. dwudziestu dziewięciu zawodników, sześciu wygranych, pozostało nam dwudziestu trzech. Losujemy te pelety. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć jajeczek. Kolega Piotrek przeczyta.
A ty?
Te jajeczka.
Nie zauważyłem.
Te, te, te auto, tak?
Tak, te. Bo już wygrali.
Krzysztof Nalewajek.
Ale to nie pasuje, to jest do kosza.
No.
Tak,
Może? A,
Nie, to nie pasuje do mojego kosza, bo ja mam tego taniego, to do tego Mikado pasuje. To nie jest pod mój kosz.
Maciej Szkut.
No to jest metowanie, to nie jest pod mój kosz.
tylko tego też
Ej, nie pasuje pod mój kosz.
No.
No tak, wiem, ale nie pasuje pod mój kosz. Serio?
Jakiś anioł.
Szymon Płos.
Aniołka.
To jest, to pasuje do twojego kosza.
Brat to dostał anioła stróża.
Nie, to nie, ale nie, mama, bo ja mam...
Nie.
Ja mam...
Rybak.
A to?
Jeszcze dwa.
Tak, to jest to samo.
Antek Korostecki.
O.
Ty. Ja mam chyba taki sam kijek w domu. Ten co wygrałem. Ale nie, ale ja nie chciałem tego. Czego? Pierwsze miejsce.
Maciej Antyszka.
Oj.
O, wybuch!
Proszę bardzo.
Wybuch. O, masz chuj, to nie wiem.
Dobra. Teraz następnych losujemy dziesięciu. Następne nagrody.
No. Jak ja to mam znieść? W sensie ty masz dużo.
A, fajnie by było.
Dobra.
Ja mam najwięcej.
Chodźcie, Olek, stańcie razem sobie z Patrykiem.
Szymon Kamiński.
To glina wędkarska. Ej, co to jest? To glina chyba wędkarska. To jest chyba glina wędkarska, nie? Nie, nie.
No.
Czekaj, stuknijmy się na zdrowie. Czekaj. Plastik.
Dawid Skórzyński.
Dawaj, ale tu spójrzcie. Ej, chłopaki.
Super.
Czekaj, jeszcze sobie parę mieć.
A, no.
Czekaj, wiesz tako.
Michał Antyszka.
Ej, metal. To jest plastik.
Szymon Prokopiak.
Pierwsze miejsce. Stary, ja mam taki sam za pierwszy.
No chyba to posola, kurde. Dlatego, że ci dam parasolkę.
Mateusz
Dawaj mu wędkę i
Jakbyś wiedział, oddaj mu wędkę teraz.
Nigdy nie oddam chłopie.
No.
Boże, ale po co mi tyle? Po co mi tyle?
Antoni Markieta.
Ja mam tyle tych... Gościu, ja mam tyle tych pudełek. Nie, ja nie chcę wiedzieć, ile ty masz. Ja nie wiem, jak ja wezmę.
Ja mam dużo.
Ja w domu.
Sebastian Smola.
czterdzieści minut. To ja mieszkam też jakoś.
Parasolkę mi nie dasz?
O nie, ja jeszcze mam zamykane do tego. A ja też takie mam, ja właśnie wygrałem też.
Dziękuję ci, gdyby nie ty.
Też tutaj wygrałem, ja ich mam.
Madzia.
Mogłeś mi dać tego.
Madzia, ty to masz szczęście.
Ja nie mogę. My to wygrywamy. O, chcesz się zamienić?
Nie da się wciągać, a co masz?
E, poczekaj.
Jak masz szprotę, to ja się zamienię.
Czemu?
Musimy się jakoś zamienić. Bo ja mam szprotę w domu.
Szymon Ceterski.
Ty, ale zobacz na mnie, ile ja tego mam.
Stary, ja nie
To jeszcze nie koniec, zostało ośmiu zawodników. Też coś będzie.
Kuba Kociński.
Zobacz na moją, jaką mamy latarkę.
Ja, ja się, ja się, ja się tak umówiłem, że jeśli któryś z nas coś wygra, damy mu jedno.
Wojtek Czajkowski.
Gościu, ja już nie mam gdzie.
Ej, pokrowiec jest jeden, to masz
To mam coś takiego. Serio, ja
No ładne nagrody, nie? Fajne, fajne.
Ja, ja chcesz sobie trochę
Pławarzewski.
Wymieszaj,
Dominik.
Co to tam oddałeś?
Szymon Matejuk.
Szymon Matejuk.
Adam Szpakowski.
Maczowy to jest taki skład. To jest macz chyba.
Tomasz Ceterski.
To jest macz.
No.
No to to jest maczowa.
Ja też chyba mam maczówkę.
Jakub Antosiewicz.
Ej, zobacz na to. Nie, to klasa. Cztery wędki.
I ostatni.
Dobra, to będzie feeder.
Mikołaj Nowak.
Dobra, to jest feeder, tylko nie mam.
Wszyscy zawodnicy coś dostali, tak? Nikt. Na tym kończymy. Bardzo dziękujemy Wam za przybycie. Mam nadzieję, że deszcz za bardzo Was nie zniechęcił. Przeżyliśmy to na szczęście. Burza nie była nam straszna. Dziękuję sponsorom, organizatorom, właścicielowi, rodzicom, że wytrzymali ze swoimi pociechami i mam nadzieję, że z uśmiechami na twarzy wyjedziecie od nas. Do zobaczenia na następnych zawodach.
Bardzo Wam dziękujemy.
Dziękujemy również, brawo.
Pierwsze miejsce, ja dwadzieścia.